Jo, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Z tej strony SzandY, a to kolejny odcinek z omówienia najnowszego chapteru mangi Boruto. Wiem, że wielu z was nie mogło się doczekać tego omówienia. Sam jak zobaczyłem tylko najnowszy rozdział, to byłem wręcz zachwycony, dlatego niezwłocznie zacząłem pracę nad tym odcinkiem, zwłaszcza że bardzo wam one przypadły do gustu. Na koniec będę miał dla was jeszcze kilka informacji, także zachęcam do pozostania do końca. A teraz już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy! Rozdział, jaki dziś omawiamy, nosi numer 66 i jest zatytułowany Do or Die, co możemy sobie przetłumaczyć jako zrób to albo giń, albo rób to albo umieraj, no sam sens na pewno każdy rozumie. Do czego odnosi się tytuł, to już zobaczycie w samym omówieniu. Teraz przyjrzymy się krótko okładce nowego rozdziału. Postacią, jaka widnieje na okładce, jest nie kto inny jak Kawaki. Kawaki z aktywowanym drugim poziomem karmy. No nic w tym dziwnego, w końcu właśnie w tej postaci widzieliśmy go po raz ostatni w ostatnim chapterze. Tło tutaj jest dość obrazowe. No i oczywiście mówiąc obrazowe, mam tutaj na myśli pędzel i farby. Tło wygląda, przynajmniej tak mi się wydaje, jak taka ściana oblana niebieską farbą i tak lekko pociapkana pędzlem. To raczej pełni tutaj rolę tylko wizualną. Teraz przejdźmy już do treści samego rozdziału. Dodam tutaj, że oglądając poprzednie omówienia uznałem, że może lepiej będzie przedstawiać postacie na bardziej jednolitym tle, żeby się tak nie zlewały z tłem, które jest kolażem scen z mangi. Stworzyłem do tego celu specjalną scenę. Możecie później w komentarzu napisać, czy teraz jest lepiej. Chapter zaczyna się podobną sceną, jaką widzieliśmy pod koniec ostatniego chapteru. Widzimy wspomnienie rozmowy z Amado, który mówi do Kawakiego, że potrzebuje on więcej mocy, by móc ochronić Hokage i poradzić sobie z Kodo. Wystarczająco, by się go pozbyć. Radzi Kawakiemu wziąć ją dla siebie. Zupełnie nową moc. Karma w tej formie to już tylko czysta broń. Kawaki spełnia podstawowe wymagania, a Amado może sprawić, że tak się stanie. Wybór leży w rękach Kawakiego. Wtedy widzimy Kawakiego w pełnej okazałości, w momencie, gdy uratował Naruto przed ogromnym Rasenganem. Widzimy go z aktywowanym drugim poziomem karmy i teraz też widzimy już dokładnie jego lewe oko, którym jest dojutsu Ishikiego. Widzimy szok na twarzy Naruto. Kodo zastanawia się, co tutaj się wyprawia i jakim cudem Kawaki ponownie ma karmę. Wtedy widzimy Eidę, która uważa, że Kawaki mógł nie mieć wyboru.
Wygląda na to, że Amado tak naprawdę nigdy nie zamierzał pozwolić Kawakiemu zdecydować, czy ten chce karmę z powrotem, czy nie. A teraz zakończył jej rekonstrukcję. Kodo pyta się, kiedy do tego doszło. Eida mówi, że Amado wiedział, że Kawaki będzie pragnął większej mocy i prawdopodobnie przywrócił mu karmę w momencie, gdy zregenerował jego prawą rękę, a jedyne co mu pozostało, to dobrze zmotywować Kawakiego, by tego chciał. Kodo dochodzi do wniosku, że to wszystko oznacza, że Amado wykorzystał ich, by popchnęli Kawakiego do przebudzenia jego nowej mocy. Wtedy widzimy Shikamaru przyglądającemu się Kodo. Stwierdza, że Kodo z kimś rozmawia i zastanawia się, czy ma on gdzieś jakiegoś sojusznika. Kawaki spogląda na swoją lewą dłoń i na karmę. Naruto dalej jest w szoku, widząc, co się dzieje. Wtedy odzywa się Momoshiki. Mówi, że to niezwykła niespodzianka. Zwykle nie jest to możliwe, by karma, która zniknęła, pojawiła się ponownie. Zastanawia się, czy to robota tego starucha Amado, a jeżeli tak, to co on knuje? Kawaki poważnym wzrokiem wpatruje się w Momoshikiego. Otsutsuki, nazywając Kawakiego głupcem, mówi do Kawakiego, by ten dalej dawał się wykorzystywać innym do momentu, gdy nie zostanie pokarmem dla dziesięcioogoniastego. Wtedy widzimy lewe oko Kawakiego i nagle aktywują swoje dojutsu. Widzimy, jak w stronę Momoshikiego z zawrotną prędkością leci kilka prętów. Jednak Momoshikiemu udaje się ich uniknąć. Naruto i Kodo są w szoku, jakie jutsu właśnie zostało użyte. Kawaki postanawia wykorzystać swoje prawe, zmodyfikowane ramię i przekształcając je, rzuca jego odłamkami w Momoshikiego. Tego ataku Otsutsuki też unika. Jednak momentalnie Kawaki używa kolejnego ataku z arsenału Ishikiego. Momoshiki ledwo uniknął jednego ataku, a już nad głową ma kolejny. Podnosi on wzrok w górę i widzi lecące w jego kierunku sześciany Ishikiego, które w jednej chwili uderzają w ziemię. Szok z twarzy Naruto dalej nie schodzi, bo wie, jakich technik używa Kawaki. Widzimy Kodo przyglądającemu się Kawakiemu. Opisuje on techniki, które widzi, czyli Daikokuten, która pozwala wyciągać różne rzeczy z innego wymiaru, i Sukuna Hikona, która pozwala różne rzeczy zmniejszać. Zastanawia się, czy Amado chce zrobić z Kawakiego drugiego Ishikiego. Przenosimy się do Kawakiego, który mówi do siebie, że zaczyna rozumieć owe umiejętności. Wtedy Naruto krzyczy do niego i pyta się, co się dzieje, że te umiejętności, ale nie, co ważniejsze. I wtedy Kawaki przerywa siódmemu, pytając go, czy ten nie powinien się skupić na nieruszaniu się, nie żeby go obchodziło, co się stanie z Boruto. Naruto pyta się Kawakiego, jak daleko ten zamierza się posunąć. Kawaki, spoglądając na siódmego, odpowiada, że zrobi to, co musi zostać zrobione dla siódmego. Wtedy nagle widzimy zbliżającego się z dużą prędkością Momoshikiego, który ma zamiar zaatakować Kawakiego Rasenganem. Jednak Kawaki momentalnie reaguje i albo korzystając z dojutsu zmniejsza Rasengana, Bądź pochłania go przy pomocy karmy, po czym atakuje Momoshikiego techniką stylu ognia. Otsutsuki także, korzystając z karmy, pochłania ten atak, jednak Kawaki znika i pojawia się szybko za plecami przeciwnika. Atakuje przy pomocy swojego przekształconego ramienia, jednak Momoshiki unika ataku, zadaje silne kopnięcie Kawakiemu, po czym skacze w górę, by zaatakować przeciwnika shurikenami. Kawaki jednak ich unika, po czym korzystając ze swojego dojutsu przywołuje odłamki ze swojego przekształconego ramienia, kierując je w stronę Momoshikiego. Momoshiki jednak, posługując się zdolnością lotu, unika po kolei wszystkich ataków. Wtedy ponownie podejmuje próbę ataku na Kawakim. Po wylądowaniu momentalnie rusza w stronę Kawakiego, ponownie atakując Rasenganem. Kawaki zamierza odpowiedzieć na ten atak swoim przekształconym ramieniem. Wtedy ich ataki zderzają się, a ich siłę każdy bardzo mocno odczuwa. Zaraz po tym przeciwnicy nie odpuszczają. Momoshiki od razu stara się zadać cios Kawakiemu, jednak ten ponownie atakuje swoim przekształconym ramieniem. Momoshiki stara się zablokować cios, jednak jego siła mimo wszystko sprawia, że Otsutsuki wylądował na ziemi. Kawaki chce wykorzystać okazję i używając swojego dojutsu przywołuje filary z innego wymiaru, atakując nimi Momoshikiego. Jednak tego ataku Otsutsuki też unika. Kawaki stawia na zmasowany atak. Zaraz po użyciu filarów nie daje Momoshikiemu sekundy oddechu i atakuje tym razem prętami. Tym razem atak dochodzi do skutku i Momoshiki zostaje nimi przebity. Kawaki na tym nie poprzestaje i od razu kieruje w stronę Momoshikiego ogromny sześcian, chcąc wykończyć przeciwnika. Jednak w tym momencie do akcji wkracza Naruto, który łapie ciało swojego syna, zabierając go z pola rażenia ataku Kawakiego. Kawaki patrzy, co się dzieje. Kodo stwierdza, mówiąc do Shikamaru, że Naruto się ruszył, choć był ostrzegany. Jednak dochodzi do wniosku, że to niedobry moment, by go zabijać. Chce poczekać i zobaczyć, co się wydarzy. Widzimy Naruto, który uratował ciało syna i Kawakiego, który się temu przygląda. Naruto krzyczy do Kawakiego, że to koniec. Wystarczy. I pyta się, czy ten naprawdę próbował zabić Boruto. Kawaki odpowiada, że mówił przecież, że zrobi to, co musi zostać zrobione. Ta sytuacja to nic innego jak zrób to albo zgiń. Siódmy krzycząc odpowiada, że Kawaki chyba zwariował i dodaje, że przecież to jego syn. Kawaki zgadza się, lecz dodaje, że jednocześnie jest też teraz demonem, który czyha na życie siódmego. Wtedy widzimy powoli budzącego się Boruto. Naruto krzyczy do Kawakiego, czy ten stracił rozum i stwierdza, że aktualnie jedynym demonem tutaj jest właśnie Kawaki. Dla Kawakiego to nie ma znaczenia. Uważa, że prawdziwym problemem jest to, że siódmy sam nie jest w stanie tego zrobić, więc on to zrobi. Po czym każe się siódmemu odsunąć. Naruto odpowiada, że Kawaki chyba żartuje. Sugeruje mu, by ostudził nieco umysł. Kawaki mówi, że Naruto jest jedynym, który musi stawić czoła rzeczywistości. Tutaj nie ma innego wyjścia. Wtedy Boruto podnosi się, odsuwając ojca. Momoshiki złości się, że Boruto znowu się przebudził. Naruto pyta się syna, czy ten jest znowu z nimi. Momoshiki krzyczy do Boruto, że ten powinien pozostać uśpionym dla swojego dobra. Boruto łapie się za prawe oko i krzyczy do Momoshikiego, by to ten poszedł spać i już nie przeszkadzał. Stwierdza, że wydaje się, że leki Amado działają.
Do pewnego stopnia jest w stanie kontrolować moc Momoshikiego. Jednak jest to tylko tymczasowe, to jest dalekie od rozwiązania. Wystarczy zobaczyć, co się stało. Mówi tutaj o tych okropnych stronach efektów. Już był naprawdę blisko od zabicia swojego własnego ojca. Naruto i Kawaki słuchają w skupieniu. Wtedy odzywa się Kawaki i pyta się Boruto, czy ten pamięta, co raz kiedyś mu powiedział. Wtedy widzimy wspomnienie tamtego dnia i słowa Kawakiego mówiącego do Boruto, że przysięga w jakiś sposób pozbyć się karmy Boruto. Boruto odpowiada, że pamięta to dobrze, po czym dodaje, że właśnie dzisiaj zdał sobie sprawę, że będą musieli zrealizować ich plan ostatniej deski ratunku. Kawaki odpowiada tylko, że niestety tak. Naruto zrywa się i pyta się, o czym mówią. Wtedy jednak Boruto składa ręce i przeprasza ojca. Chce, by Naruto pozdrowił od niego mamę i Himawari. Naruto krzyczy do Boruto, by ten zaczekał. Pyta się Boruto, co zamierza i mówi, by nie robił nic pochopnie. Wtedy jednak Boruto wystawia dłoń w stronę ojca i odpycha go, uderzając atakiem stylu wiatru. Kawaki pyta się Boruto, czy ten jest gotowy. Boruto, patrząc się na Kawakiego, mówi, że jest on jedyną osobą, którą może o to prosić. Więc dopóki jego umysł wciąż może trzymać Momoshikiego na dystans, niech Kawaki, którego Boruto nazywa bratem, robi co trzeba. Wtedy Kawaki bierze zamach i ponownie przekształcając swoje ramię, zadaje silny cios Boruto, przebijając go na wylot. Wszyscy patrzą na to, co się dzieje z niedowierzaniem i szokiem na twarzy. W końcu Boruto pada na ziemię, a w tle słyszymy tylko zrozpaczony i zszokowany krzyk Naruto wołający syna. Tak właśnie kończy się ten chapter. Powiem wam, ja osobiście, gdy tylko sam przeczytałem ten rozdział, byłem w tak ogromnym szoku. No naprawdę, ostatnio byłem w takim szoku chyba, gdy Kurama umierał albo gdy Sasuke tracił Rinnegana. Naprawdę ten chapter był po prostu genialny. O takich rozdziałach naprawdę można mówić godzinami. Ja postaram się podsumować to w miarę krótko, a i tak nie wiem, czy uda mi się zawrzeć wszystko, co bym chciał. Właśnie dla takich chapterów lubię tę serię. Rozdział 64 już był bardzo dobry. 65 okazał się jeszcze lepszy i myślałem, że teraz już poza początkiem to akcja powoli będzie opadać i wygasać. A tutaj naprawdę bardzo pozytywne zaskoczenie, bo ten chapter okazał się być nawet lepszy niż dwa poprzednie razem wzięte. Naprawdę, nie wiem, może ta ocena wynika z tak dużego podjarania się tym rozdziałem, ale no myślę, że nie tylko ja tak myślę.
Cały chapter to był jeden wielki roller coaster i to dosłownie. Z każdą minutą czytania jakieś nowe emocje. Nowa forma Kawakiego, mega. Do tego ma nowe dojutsu i możliwość korzystania z tych wszystkich umiejętności Ishikiego. To było naprawdę epickie. Zupełnie jakby Ishiki się znowu odrodził. I ten pojedynek między Kawakim a Momoshikim, pojedynek ani na chwilę nie zwalniał tempa. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio walka była tak zwarta i szybka, poza walką Naruto w trybie barionowym. To było naprawdę kozackie, a i też naprawdę bardzo szybko mi to wszystko przeleciało. Ten rozdział skończył się wręcz momentalnie. Pewnie głównie właśnie dlatego, że jego większość to same walki, a stosunkowo mało dialogów. Ale przynajmniej dla mnie to też ogromny plus i przy okazji dość szybko poszło mi omówienie tego rozdziału, także dzięki temu też szybciej mogliście go oglądać. I jeszcze to finałowe zaskoczenie w postaci zabicia Boruto. Naprawdę tego się kompletnie, kompletnie nie spodziewałem. Oczywiście mówimy tutaj o teoretycznej śmierci Boruto, bo co się z nim stało naprawdę, to dopiero zobaczymy, a ja już nie mogę się tego doczekać. Ten chapter jak nic ląduje w mojej czołówce wszystkich rozdziałów tej serii. A jaka jest wasza opinia? Jak wam się podobał ten rozdział? Podzielcie się opinią w komentarzu, chętnie sobie poczytam. Możecie oczywiście również napisać, co myślicie o tym materiale. Ja jak zwykle starałem się jak tylko mogłem, żeby wyszło jak najlepiej, ale chętnie poczytam wasze opinie. Teraz jeszcze zanim skończę, chciałbym uspokoić wszystkich widzów, którzy gdy tylko dłużej nie widzą filmu na kanale, myślą, że znowu zniknąłem. Nigdzie nie znikam, po prostu teraz mam trochę zabiegany okres, mam dużo spraw do załatwienia i jeszcze parę innych rzeczy i potem ciężko znaleźć czas na materiał. Ale nie musicie się martwić, gdy tylko będę miał czas, na pewno jakiś materiał wleci. Wiecie, jednak ten kanał to coś, co robię dodatkowo, mam jeszcze pracę i inne obowiązki poza tym, więc czasem może się zdarzyć, że dłużej czegoś nie będzie, ale myślę, że nie dłużej niż 2 tygodnie, no chyba że wypadnie coś dłuższego. No ale ogólnie to nie musicie się na pewno martwić, że w ogóle nie będzie filmów. Gdyby ktoś jeszcze miał jakieś pytania w tej sprawie, możecie spokojnie pytać na Discordzie, na którego serdecznie zapraszam. Tymczasem żegnam się z wami, pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję, że wpadliście, trzymajcie się, dziane!